Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku, dzisiaj Hollow Knight. Więc muszę sobie spojrzeć, jak mam chimy najpierw. Myślę, że jest dobrze. No to lecimy. Coś mi się słuchawki dziwnie odpięły. No ale można na spokojnie. No ale to jeszcze zaraz wyleci. Ale na dwa hity schodzi, więc na spokojnie. No ja potrzebuję jeszcze <laughs> trzy razy tyle, ile mam obecnie. A tam sobie rozwaliłem z tego sobie widzę, dobra. Aha. No i tutaj jeszcze nie wchodziłem. A to jest jedna rzecz do zrobienia, bo to, to pamiętam. Tylko nie pamiętam, co jest tutaj. Pamiętam tyle, że jest posjarz. Dobra. No chodź tu. A i to jest część tego. A to idealnie. Miałem, mi akurat jednego brakowało. No a to... Nie stracę dzisiaj trzech tysięcy Geo, tak to. Nie dzisiaj. No bo dobra, już to zrobię od razu. Żeby już było. No i w zasadzie to jest lepsze miejsce, żeby postawić tutaj ten portal. Więc go tutaj postawię. I w takim razie... Ukryta stacja. No, no, to nie jest nic nowego, więc nawet nie będę komentował.
Okej, to jest ta mapa. To mamy fontannę. Prawdziwy sługa poświęci wszystko dla królestwa. Niechaj blady król Hallownest uwolni cię od tego brzemienia. No, wrzucam dzisiaj o trzy tysiące. No i jeszcze tutaj muszę wyjść. Bo tutaj ostatnio pewnej rzeczy nie zrobiłem. Co ja mam? Na cztery hity ich mam? No nie gadaj, że aż tyle. No ale tam nie muszę iść. Tam dalej. Okej, jednego mniej. Mój przyjacielu, pokonałeś wszystkie bestie? Wstyd mi przyznać, ale ukrywałem się. Te przerażające stworzenia goniły mnie i ledwo udało mi się uciec. Gdyby nie ty, to kto wie, czy udałoby mi się tu przetrwać. Wszyscy uważają mnie za nieustraszoną wojowniczkę z powodu mojej potężnej postury, ale bestie z tego królestwa nie mnie się z nimi równać.
Bakusa.
Dosyć tego, nie mogę przegrać ze swoimi słabościami. Muszę brać przykład z ciebie. Jesteś taki pewny siebie, gdy przychodzisz do wa- gdy przychodzi do walki. Nie okazujesz strachu przed wrogami. Będę się starała robić wszystko, żeby być tak ja, taka jak ty. Dobra, no to już mogę wracać. Oczywiście tak będzie szybciej. Dobra, jestem na stacji. Oczywiście jedna esencja poszła, ale jedna esencja to tam... Mów, już mówiłem, co o tym sądzę. I teraz stacja królowej. No i teraz jeszcze tak. Z mapy muszę sobie usunąć teraz tak. Ten znacznik, ten znacznik i ten znacznik. A na niebieską. No, na niebieską mam tam jakieś bossy. No, a ja na razie idę dalej.
Hmm. Dobra, no i tędy. A jestem ciekawy, czy mi się te... No nie, nie udało mi się. Co ja zrobiłem? No, no już tutaj byłem. Znaczy tutaj na wejściu byłem. Przez to też kupi- mogłem sobie kupić mapę u Zeldy. No, chyba tak się nazywała. No, no właśnie, bo ja słyszę to nawet. Ale ona tutaj przyszła już.
Lien Frieden Naya.
Ach, mały wojowniku, widzę, że ty również przybyłeś tu, aby zmierzyć się z tym zdradzieckim plemieniem. Zabójcie z nich skurczybyki. Z zgnieżdżące się na tych polanach. Niegdyś trzymałabym się od nich z daleka, ale twoje uczynki otworzyły mi oczy. Musimy stawić czoła naszym lękom, nawet jeśli zostaniemy pokonani. Jeśli nam obojgu się to uda, będziemy mogli wymienić się opowieściami o swoich przygodach. Nie mogę się doczekać. No mam tutaj już na dzień dobry tam modl... latająca modliszka ulepszona. Ale tutaj przejść nie mogę na razie. Tam są też te czasowe. Dlatego trzeba uważać. Bo... Jeszcze oni to w ogóle mają takie ataki, że naprawdę. Ona się żyje. No to pyk jeszcze raz. No i ogólnie to tutaj byłaby mapa, gdyby nie to, że... Czekajcie, czy, w... czy według gry najpierw powinienem kupić mapę Queen's Garden, a dopiero potem mapę tych kanałów? No ja byłem w kanałach, o, co oni mi powiedzą? Czyż to nie intrygujące miejsce, tyle sekretów czekających na odkrycie. Właśnie zamierzamy wyruszyć w drogę, ale nie możemy zdecydować, w jakim kierunku. Wywołało to wręcz między nami kłótnię. Naprawdę nie powinniśmy spędzać się o tak błahe rzeczy. Sprzeczać się o tak błahe rzeczy.
No, no oni tam jedna esencja, więc... No to jest, mapa powinna być. A w ogóle co pisze na tej wersji? Wybacz, że się nie minęli, że się minęliśmy. Jeśli czujesz się zagubiony, możesz wchodzić do naszego sklepu w Dirtmouth i kupić mapę tej okolicy. Dostępna tylko teraz w atrakcyjnej cenie. Cornifer. Tam w sklepie chyba w ogóle jest drożej niż od niego. I teraz... No właśnie. No i teraz w dół. A to nie wiem, chyba naprawdę według gry powinienem najpierw tutaj kupić, a dopiero potem iść kupić w, w tych kanałach. O ty. No, na hita mam. No, już myślałem, że odszedłem wystarczająco daleko. No, oberwałem bezsensownie, ale no trudno. A z tej strony chyba nic nie było. A nie, to chyba było przejście. Tak, jest przejście. Tutaj nic nie ma? No, no bo tak dziwnie wygląda. No nie. Okej. Sio. Mm. No akurat od tych to ja już mogę po prostu uciekać sobie. Chociaż oni też mają taki zasięg. A to jest ławka, więc pójdę. No, płatna, ale opłaca się. W ogóle te można, te, te też można zabić. To ciekawe. To też można rozwalić, ale ja, ja tym razem tego nie będę rozpadał. Tym razem. No. Ja myślałem, że to jest takie przejście zwykłe. A tutaj jest takie natychmiastowe.
No, nie wierzę. No, zjeżdżamy powoli. No, teraz się pojawimy w, w innym miejscu. Teraz jesteśmy w Deepnest. I dlatego teraz stąd już sobie idę. Zostaw mnie. Dlatego już sobie stąd idę. No, chyba wejście na górę jest chyba gorsze niż to zejście w dół. Znaczy, jak w ogóle tutaj wygląda mapa. A tam była jeszcze jedna rzecz do zrobienia, to sobie zaznaczę, że to tutaj, żebym potem nie szukał. Mm, dobra. No i teraz tutaj. Bo nie ma co się tam siadać na ławce. No i bo teraz te modliszki się pojawiły. No, w sensie, że jak się, te, że jak się tego pozbędę, to już będzie dobrze. No, a jest przejście. No, w Colosseum sobie już przypomniałem, jak te modliszki działają, bo też w ogóle chyba do Colosseum według gry chyba też powinienem pójść dopiero po Queen's Garden. Ale dobra. Wygląda, jakby tutaj coś było. Intuicja nie zawodzi. Ech, no to jest zamknięte. No teraz sobie otworzę przejście od razu.
No i teraz mamy... W Koloseum też to było, tylko to była ulepszona wersja. Tak samo jak z komarami. No naprawdę, ja chyba do Kolos... Ja chyba myślę, że pójść do Koloseum dopiero po Quiz Guidance. Gio. Czy tam muchołówka. To ją akurat zgarnę od razu. No to jest przecież do góry widać to. A ile jest ten robaczek? Dobra. Ale też mamy takie widoki. Ja, ja próbuję to zestrzelić. Nie udało się dalej tam lata. Dobra, Gio. A bo to od boku. Wiem, że, że to od dołu tutaj będzie. No, ale tutaj ich było akurat dużo naprawdę. Gdzie ja jestem? No, jestem tam, gdzie powinienem być. Gdzie mamy stację rogacza. Mamy ławeczkę. I mamy dźwignię. Chwilę nie da się. Szkoda. A to sobie wez, wezmę, od, wezmę go tutaj od razu, ale na razie będę robić co innego. Tutaj na dole coś ewidentnie jeszcze jest. Nie ma nic, naprawdę. Bez sensu. Dobra. Weźmy od razu, bo ona jest wkurzająca. O, królowa, nadchodzi królowa. Od, od tak dawna na to czekałem, a teraz już prawie jest tutaj. Czuję, że zaraz eksploduję ze szczęścia. Bacie czuwałem nad tymi świętymi ogrodami przez cały ten czas. Czuwałem nad nimi, a teraz już wkrótce królowa powróci i nauczy mnie latać. Zacz Zaczekamy na nią razem. Nieznajomy? Pobawimy się razem?
To trzeba po prostu uderzać w odpowiednim momencie. Kurde. Jeszcze, że to jest jeden z gorszych duchów. Na jednej masce. Naprawdę, nie wierzę. Och, nieznajomy, jesteś silny, o wiele silniejszy ode mnie. Czekałem tak długo, nieznajomy, walczyłem tak długo, nieznajomy. Jestem już bardzo zmęczony, królowa wkrótce tu przybędzie, więc muszę się chwilę zdrzemnąć. Obudź mnie, gdy królowa przybędzie, nieznajomy. Być może królowa nauczy latać nas, nas obu. To byłoby zabawne, nieprawdaż? Przed chwilą był jeszcze znak tego tunela. Na sto pięćdziesiąt. Tam. Pokazało. Obrońco korzenia i liści składamy ci sześć. Ja pójdę najpierw na ławkę, wiecie? No, do siebie to raczej nie w tym odcinku. No bo dobra, dawaj. Mój mały przyjacielu, odnalazłem je. Gniazdo rogaczy, w którym się urodziłem i wychowałem. Muszę tam pojechać jeszcze raz. Moja służba wymaga, abym podróżował tylko tam, gdzie zostałem wezwany. A jeśli chciałbyś zobaczyć to miejsce na własne oczy, mogę cię tam zabrać. Możliwe, że nie będzie tam nikogo, kto mógłby nas powitać, ale mimo wszystko gniazdo jest widokiem wartym zobaczenia. Powiedz tylko słowa, a natychmiast się tam udamy. Lecimy. No to szkoda, że ta animacja się zacina. O, a to już wyjątkowo długo to idzie. Okej, jesteśmy w gniazdzie rogaczy. No to nie ma dzwonka. Bo tutaj nie, te, bo tutaj można się dostać tylko za pomocą właśnie rogacza. Nie da się w inny sposób tutaj dostać. To jest naprawdę jedyny sposób. Przecież widzicie, że jest tutaj dużo pozostałych. Jak się stąd wyjdzie, to tutaj się nie wejdzie samemu. No tam mamy wyjście, ale tutaj też coś jest.
Pusta skorupa. Ja to jest, nie wiem, tu nie można. No, no, ja nie będę bił przecież. No bo teraz jak byśmy stąd tutaj wyszli, to będziemy w Howling Cliffs. W tych wy, wyjących klifach. No a tutaj nie mam nic do roboty, więc wracam do rogaczy. No już przepraszam, że nie zahaczę o nic. No jest tyle tych stacji, że ja się już naprawdę pogubiłem. Co myślisz o moim starym domu, mały przyjacielu? Kiedyś był on pełen życia, rogacze przy, przybywały i wybywały. Wymieniały się opowieściami na temat miejsc, które odwiedziły i pasażerów, których ich spotkały. Już od bardzo dawna uważam się za jedynego pozostałego przy życiu rogacza, ostatniego rogacza. Ale będąc w gnieździe ponownie wyczuwam coś w powietrzu, zapach czy więc ciepło, a może czyjaś, czyjaś obecność. Czy to możliwe, że i innym rogaczom udało się wydostać do szerszego świata? Tak, będę się trzymał tej nadziei. Moi krewni nadal żywi. Gdzieś tam, podróżujący przez odległe krainy. Ale jeśli o, o mnie chodzi, nie mógłbym porzu- porzucić rogaczych szlaków. W każdym razie, dopóki nadal potrzebują ich pasażerowie. Widzę wyraźnie, że ty masz jeszcze do wykonania ważne zadanie. Będę ci towarzyszył tak długo, jak tylko pozwoli mi na to moje stare ciało. Znaczy, nacieszmy się razem tymi starymi rogaczymi szlakami królestwa jeszcze trochę.
Amisodo.
I teraz ogrody królowej. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam, widzimy się w